Witam serdecznie, z tej strony grupa ZarFund Polska. Dzisiaj mam dla Ciebie kompletną instrukcję, jak założyć, jak zarejestrować sobie konto w procesorze płatniczym Payza, a więc konkretnie jak poprawnie założyć sobie konto w procesorze Payza oraz jak poprawnie skonfigurować sobie to konto, zweryfikować, tak abyśmy w pełni mogli cieszyć się usługami tego serwisu. Payza to nic innego jak procesor płatniczy podobny do znanego wszystkim PayPala. Działa podobnie również jak procesory Perfect Money, Advanced Cash czy Solid Trust Pay. Procesor Payza bardzo ułatwia nam międzynarodowe transfery środków w różnych walutach i w praktyce, jak się okazuje, jest niezwykle użyteczny, a czasem wręcz niezbędny dla osób, które zarabiają przez internet, które robią jakikolwiek biznes online. Osobiście korzystam i bardzo sobie cenię usługi procesora Payza, dlatego dzisiaj również Tobie pokażę, jak to zacząć robić. Aby założyć sobie bezpłatne konto w Payza, kliknij w link, który znajdziesz pod filmem i w tym momencie zostajemy przeniesieni na taką oto stronę i możemy zacząć działać. Klikamy Sign Up i rozpoczynamy proces rejestracji. Mamy tutaj do wyboru, mamy możliwość założenia sobie konta prywatnego jako osoba prywatna, Personal Account. Jeżeli prowadzisz biznes, możesz również założyć sobie konto biznesowe, Business Account. Wybór należy do Ciebie. Z doświadczenia wiem, że najczęściej zakładamy konta, korzystamy z Payza jako osoba prywatna, dlatego dzisiejszy przykład przeprowadzimy na podstawie Personal Account, czyli konta, które zakładamy jako osoba fizyczna. Dlatego wybiorę teraz Personal Account, przewijamy w dół i klikam w przycisk Open Your Free Personal Account. Tutaj wypełniamy krótki formularz, wybieramy swój kraj. W rubryce Salutation wybieramy swój tytuł. Jeżeli jesteś mężczyzną, wybierz Mr. Jeżeli jesteś kobietą, wybierz Mrs. First name, czyli imię, wpisujemy swoje imię. Last name, czyli nazwisko. W rubryce Email address oczywiście wybieramy swój adres e-mail i jest to ważne, aby tutaj wpisać poprawnie swój prawdziwy adres e-mail. Będziemy z niego korzystać podczas korzystania z usług procesora Payza. Gorąco polecam, aby był to adres na Gmailu. W rubryce Password wpisujemy swoje hasło. Ustalamy swoje hasło, którego będziemy potem używać, aby logować się do swojego konta w Payza. Hasło powinno mieć od 8 do 20 znaków. Postaraj się wymyślić sobie hasło w miarę trudne, tak aby trudno go było odgadnąć. Jednocześnie zapisz go sobie na kartce lub w innym bezpiecznym miejscu, tak aby go nie zapomnieć i móc zawsze swobodnie mieć dostęp do swoich usług i co najważniejsze, do swoich środków zgromadzonych na swoim koncie Payza. Zatem wpisujemy hasło. Jeżeli chcesz widzieć, co wpisujesz, dzięki temu będziesz mieć pewność, że się nie pomylisz i że wpisałeś dokładnie to, co miałeś na myśli, że nie zrobiłeś literówki, możesz kliknąć tutaj.
Wówczas wyświetlą się znaki. Natomiast jeżeli zachodzi podejrzenie, zachodzi obawa, że ktoś na przykład Cię może podglądać w momencie, gdy to wpisujesz, to być może bezpieczniej dla Ciebie będzie kliknąć tutaj, tak aby ukryć znaki, które wpisujesz. Gdy już uzupełnisz te dane, gdy już jesteś pewien, że wszystko wpisałeś poprawnie, klikamy Get Started. Hasło powinno mieć również przynajmniej jedną dużą literę oraz przynajmniej jedną cyfrę lub jeden znak specjalny, taki jak na przykład wykrzyknik, małpa, procent. I w tym momencie mamy komunikat, że na adres e-mail, który podaliśmy, została wysłana wiadomość zawierająca link, który musimy kliknąć, aby zweryfikować i potwierdzić nasz adres e-mail. Zatem sprawdzamy naszą pocztę i tutaj, jak widać, otrzymaliśmy z serwisu Payza e-mail pod tytułem Validate your email address. Otwieram wiadomość. Klikamy w link Validate my email i tym samym nasz adres e-mail został potwierdzony. Jesteśmy przekierowani do naszego konta w Payza, do naszego świeżo założonego konta w Payza i możemy rozpocząć konfigurację konta. Na starcie mamy tutaj komunikat Once you complete profile setup, you can access your account, czyli gdy zakończysz konfigurację konta, będziesz mieć dostęp do swojego konta. Zatem co należy zrobić? Klikamy w link Complete Profile Setup i pojawia się informacja Why should I complete my profile setup, a więc dlaczego powinienem uzupełnić swój profil? Ponieważ dzięki temu będziemy mogli doładować swoje konto, swój portfel w Payza i będziemy mogli wysyłać oraz wypłacać pieniądze. How long does it take? Jak długo to potrwa? To potrwa tylko kilka chwil. Klikamy przycisk Get Started i zaczynamy. Tutaj uzupełniamy dwie informacje. Your Industry, a więc nazwijmy to branża, w której się poruszamy, pracujemy lub edukujemy się w tym kierunku. Mamy tutaj różne branże do wyboru. Jeżeli nie znasz angielskiego, możesz sobie je przetłumaczyć w Google Translate i wybrać najbliższą, tą, która jest najbliższa Twojej sytuacji. A jeżeli nie znajdujesz tutaj branży, która Ciebie dotyczy, możesz wybrać pozycję Other, czyli inne. W rubryce Your Job również wybieramy najbliższą nam opcję. Dla przykładu powiedzmy, że będzie to student. I na koniec klikamy Save and Continue. I tutaj mamy formularz Personal Address, a więc wpisujemy tutaj nasz adres. Przy czym pamiętajmy, że Payza to poważny serwis. Założenie sobie konta w Payza to nie jest tak, jak założenie sobie poczty na WP czy Interii. Payza będzie pośredniczyć w odbieraniu i wysyłaniu naszych pieniędzy. Można to poniekąd porównać do usług, z jakich korzystamy, mając konto w banku. Dlatego musimy tutaj zweryfikować swoją tożsamość. Dlatego wpisujemy tutaj autentyczne, wpisujemy tutaj swoje prawdziwe dane, prawdziwy adres między innymi, dane zgodne z tym, co mamy w dowodzie osobistym, podobnie jak potem konto bankowe, na które będziemy sobie wypłacać pieniądze z Payza, nasze na przykład polskie konto bankowe, musi być założone na te same dane, które tutaj podajemy.
A zatem podajemy nasz adres, street, czyli ulica i numer domu, miasto, region, czyli województwo, country, czyli kraj, automatycznie ustawiony już jest Poland, Polska. A poniżej mamy informację na temat obywatelstwa. Jeżeli jesteś obywatelem Polski, wybieramy opcję I'm a citizen of Poland. Jeżeli nie, wybieramy I'm a citizen of i wybieramy kraj. Ja wybiorę, że jestem obywatelem Polski. Na koniec wpisujemy kod pocztowy, najlepiej bez myślnika. I klikamy przycisk Save and Continue, czyli zapisz i kontynuuj. Tutaj uzupełniamy swój numer telefonu. Wyświetla się kierunkowy do Polski plus 48. Jeżeli korzystamy z polskiego numeru telefonu, zostawiamy plus 48. Jeżeli nie, z listy rozwijanej możemy wybrać inny kraj. Ja zostawię Polskę i wpisujemy swój dziewięciocyfrowy numer telefonu. I znów klikamy przycisk Save and Continue. I mamy kolejny formularz Protect Your Account. Tutaj mamy odzyskiwanie hasła, Password Recovery, a więc ustawiamy pytanie. Możemy wybrać jedno z tych pytań. Na przykład What's the name of your best childhood friend? A więc jak się nazywał twój najlepszy przyjaciel z dzieciństwa? I tutaj wpisujemy odpowiedź na to pytanie. Na przykład Jacek. Ale w tym miejscu pamiętaj, tutaj ważna jest jedna rzecz. Najlepiej, aby odpowiedź na to pytanie, aby to pytanie było takie, na które odpowiedź znasz tylko ty. Ponieważ jeżeli wiele osób wie, że twój najlepszy przyjaciel z dzieciństwa to był Jacek, te osoby będą mogły tę informację wykorzystać, aby uzyskać dostęp do twojego konta. Dlatego ustaw sobie takie pytanie i taką odpowiedź, aby czuć się z tym bezpiecznie i co najważniejsze, zapisz sobie to gdzieś na kartce lub w innym bezpiecznym miejscu, ponieważ gdybyś na przykład utracił swoje hasło, to w takiej sytuacji będziesz mógł to pytanie i tą odpowiedź wykorzystać, aby odzyskać dostęp do hasła, dostęp do swojego konta i aby uniknąć komplikacji, aby nie utrudniać sobie życia i spokojnie, szczęśliwie korzystać z konta Payza, po prostu zanotuj sobie gdzieś, zabezpiecz swoje hasło, swoje pytanie, odpowiedź i wszystkie tego typu informacje. Zawsze warto o to dbać. Warto zadać sobie odrobinę trudu, aby mieć spokojny sen i bezpieczeństwo. W pozycji Date of Birth uzupełniamy swoją datę urodzenia, month, czyli miesiąc, day, czyli dzień, 7 marzec roku, powiedzmy 1989. Swojej daty urodzenia być może zapisywać nie musisz, każdy zna swoją datę urodzenia, natomiast w pozycji Security PIN tutaj mamy bardzo ważną pozycję, tutaj ustalamy swój PIN, swój sekretny PIN, którego będziemy używać do zatwierdzania transakcji. To jest tak jak PIN do Twojej karty bankomatowej, do Twojej karty płatniczej.
Ten PIN również ustal sobie tutaj, jednocześnie zapisz sobie gdzieś, abyś go po pierwsze nie utracił, a po drugie, żeby ten PIN nie wpadł w niepowołane ręce. Według informacji, jaką tutaj widzimy, nasz PIN powinien mieć od 4 do 8 znaków. Jeśli chcesz widzieć, co wpisujesz, aby mieć pewność, że się nie pomyliłeś, klikamy na ABC i w tym momencie wpisujemy swój PIN. Jeżeli chcesz ukryć to, co wpisujesz, bo na przykład ktoś się patrzy na ekran, kiedy to robisz, klikamy na te gwiazdki tutaj i wówczas nikt nie zobaczy, co wpisujesz. Oczywiście raz, 2, 3, 4 nie polecam. Ustal sobie oczywiście jakiś bardziej skomplikowany PIN, zapisz go i zabezpiecz. Dla naszego przykładu wystarczy raz, 2, 3, 4. Gdy cały formularz mamy uzupełniony, klikamy Save and Finish, czyli zapisz i zakończ. I w tym momencie pierwsze kroki mamy już za sobą. You've successfully set up your profile, a więc pomyślnie zakończyliśmy uzupełnienie danych w naszym profilu. Klikamy Take Me Home. Advanced Security Setup, a więc tutaj możemy ustawić bardziej zaawansowane metody bezpieczeństwa. Po pierwsze, możemy ustawić swój awatar. Możemy ustawić, spersonalizować swój awatar oraz wpisać wiadomość, wpisać swój komunikat, dzięki czemu logując się do swojego konta w procesorze, do swojego portfela w Payza, będziemy mieć pewność, że logujemy się do Payza, a nie w jakimś serwisie, który pod Payzę podszyć się na przykład usiłuje, a tym samym próbuje wykraść nasze dane i wykorzystać je w taki czy inny sposób, czego byśmy oczywiście nie chcieli. Dlatego możemy ustawić sobie teraz awatar, możemy kliknąć Edit Avatar, a więc edytuj swój awatar. Możemy sobie wybrać na przykład face, ustawić wąsy, body. Tutaj sobie możemy zmienić na przykład ubranie. Na koniec klikamy Next. Tutaj wybieramy twarz, Next. Wąsy już wybraliśmy, Next. Możemy sobie zmienić jeszcze na przykład spodnie. Save and Close. Klikamy Save and Close, a więc zapisz zmiany i zamknij. Awatar gotowy. Możemy ustawić jakąś wiadomość. Tutaj możemy ustawić poziom bezpieczeństwa. Możemy tutaj ustawić, jest to kwestia, że na przykład dostaniemy e-mail, dostaniemy powiadomienie e-mailem w momencie, gdy ktoś zaloguje się z innego IP, z innego adresu IP niż ten, który używamy, lub z innej przeglądarki, albo z innego kraju. I tutaj co istotne, jeżeli hasło, jeżeli dane do logowania będą prawidłowe, to osoba logująca się będzie mogła się zalogować, natomiast Ty dostaniesz o tym powiadomienie e-mailem. Dlatego gdy na przykład wyjedziesz na wczasy i z innego kraju w hotelu zalogujesz się do swojego konta Payza, dostaniesz o tym powiadomienie na Twój adres e-mail. Ale jeżeli inna osoba będzie chciała zalogować się do Twojego konta, jeżeli wiesz, że Ty logowałeś się tylko i wyłącznie ze swojego adresu IP na przykład, albo tylko ze swojej przeglądarki, to w ten sposób będziesz w stanie od razu natychmiastowo wykryć niechcianą aktywność na Twoim koncie.
Być może nie jest to jakoś bardzo prawdopodobne, że tak się może stać, ale oczywiście, jak wiemy, hakerzy nie śpią, dlatego jeżeli chcesz, możesz taką opcję sobie tutaj ustawić. I na koniec w kroku trzecim Transaction PIN ustawiamy swój PIN i klikamy przycisk Set Up Security. I w tym momencie mamy komunikat, że nasze konto nie wymaga obecnie weryfikacji. Możemy wpłacać, wypłacać, wysyłać i otrzymywać pieniądze. Natomiast weryfikacja zostanie włączona, gdy wyślemy lub otrzymamy pieniądze łącznie na kwotę 500 dolarów. Klikamy Continue. I teraz ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, to musimy dodać, musimy zintegrować nasze konto Payza z naszym kontem bankowym, z naszym na przykład polskim kontem w banku, którego będziemy używać do wpłat i wypłat do i z naszego portfela w Payza. W tym celu klikamy Wallet, a następnie Bank Accounts i tutaj uzupełniamy dane naszego konta bankowego, którego będziemy korzystać do wpłacania środków, doładowywania swojego konta w Payza, jak również do wypłacania swoich pieniędzy, do wypłacania zarobionych pieniędzy na przykład w internecie z Payza na nasze konto bankowe. Account Information. Tutaj wybieramy kraj, w którym zlokalizowany jest nasz bank. Ja wybiorę Poland, wybiorę Polskę. Tutaj mamy istotną opcję do wyboru. Withdraw funds in local currency, czyli wypłata środków w walucie lokalnej. W naszym przypadku będzie to złotówka, polski złoty. Jeśli chcemy posługiwać się złotówkami, wybieramy tą opcję. Możemy również wypłacać w innych walutach, na przykład euro lub funt. W takim przypadku wybieramy tą opcję. Natomiast ja zostawię złotówkę. Account type. Najczęściej będzie to konto osobiste, więc zostawiamy Personal Checking. Możesz wybrać zgodnie ze swoją indywidualną sytuacją. Ja zostawiam Personal Checking, czyli konto osobiste. W rubryce IBAN wpisujemy swój numer konta, swój zwykły numer konta, z tym tylko, że poprzedzony dwoma literami. W przypadku polskiego konta będą to litery PL i tutaj wklejamy swój numer konta, PL i numer konta i tak wygląda IBAN. Natomiast w rubryce Swift BIC jest to numer niezbędny do realizacji przelewów międzynarodowych. Ja korzystam z konta inteligo, wpiszę Swift BIC właściwy dla konta inteligo. I tutaj uzupełniamy dane, na które mamy założone konto w naszym banku. Imię, nazwisko domyślnie już jest uzupełnione. Wpisujemy adres, tutaj ulica i numer domu, miasto, country, czyli kraj. Jeżeli to jest Polska, zostawiamy Polskę, jeżeli nie, wybieramy kraj. Region, czyli województwo, kod pocztowy oraz nazwa banku. W moim przypadku, w przypadku konta inteligo będzie to nazwa PKO.
Oczywiście, jeżeli nie jesteś pewien, jaki numer SWIFT, BIC lub jaką nazwę banku wpisać, jeżeli nie znasz dokładnych danych dla swojego konta, dla swojego banku, które należy tutaj podać, możesz je sprawdzić na stronie swojego banku. Ja osobiście dzwonię na infolinię banku, aby w ten sposób uzyskać właściwe i aktualne informacje. Gdy już uzyskasz właściwe informacje, uzupełniamy cały formularz, tak jak to właśnie tutaj zrobiliśmy i klikamy przycisk Next. Teraz wyświetla się podsumowanie. Jeszcze raz rzucimy okiem, sprawdźmy, czy wszystko zostało uzupełnione poprawnie. Gdy jesteśmy tego pewni, klikamy Add Bank Account, czyli dodaj konto bankowe. I gotowe. Wyświetla się komunikat, Twoje konto zostało pomyślnie dodane. Operacja zakończyła się sukcesem. W tym momencie możemy kliknąć na link, jaki ukrywa się pod naszym imieniem i nazwiskiem w tym miejscu. Wybieramy Personal Information, aby wyświetlić nasze dane. Mr. Jan Nowak, Job Category, czyli praca, inne student, e-mail, nasz adres, numer telefonu, czy wszystko się zgadza. W każdej chwili możemy tutaj zaktualizować nasze dane. Możemy je edytować, klikając link Edit, wpisać aktualne dane, a i na koniec nacisnąć Update, czyli zaktualizować, wprowadzić nowe dane do naszego konta w Payza. Gdy z bocznego menu wybierzemy Wallet, Bank Accounts, widzimy tutaj, że nasze konto zostało poprawnie dodane. I cóż, i na tym etapie to jest tak naprawdę wszystko, co należy zrobić, żeby zacząć korzystać z usług Payza. Tym samym dzisiejszy poradnik dobiega końca. Więcej informacji, więcej instrukcji na temat konta Payza. Będą o tym kolejne filmy. Jeżeli są już gotowe, linki do nich znajdziesz pod tym nagraniem. Tymczasem, jeżeli to wideo okazało się dla Ciebie wartościowe, jeżeli Ci w jakiś sposób pomogło, to łapa w górę. Łapa w górę, bo dzięki temu wiem, że to jest wartościowe i dzięki temu wiem, jakie materiały nagrywać w przyszłości. A jeżeli już mowa o przyszłości, to niedługo pojawią się kolejne filmy, kolejne poradniki oraz informacje o wartościowych możliwościach biznesowych, o tym, jak zarabiać w internecie, jak obracać kryptowalutami i podobne tematy. Jeżeli Cię interesują, to subskrybuj kanał, subskrybuj, bo niebawem będą kolejne filmy, kolejne materiały, kolejne informacje. Dlatego subskrybuj, aby niczego nie przegapić. Więcej informacji znajdziesz zawsze na stronie zarfund-polska.com.pl. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, pisz do nas śmiało. Tymczasem pozdrawiam Cię serdecznie. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.